Polskie Radio P I K.
Dziś odwiedzamy Królowe Nocy, można powiedzieć.
Nasze sowy, mamy wiele gatunków sów, mamy płomykówki, mamy puszczyki, mamy puchacze, e, mamy sowę uszatkę, mamy włochatkę, także troszeczkę tych sów jest. Można je obserwować, widzimy wspaniałe upierzenie wokół oczu, tak, takie zakola one u, tak, u sów nazywają się szlary, tutaj wystające piórka, które nie są prawdziwymi uszami, ale, ale coś właśnie na, na, na ten kształt prezentują.
I piękne oczy. No i sprawiają taki posępny, poważny wyraz.
Tak, sowy są, muszę Państwu powiedzieć, aktywne w trakcie dnia, na tyle, na ile mogą sobie na to pozwolić. Chętnie obserwują zwiedzających, wchodzą, tak jak tutaj mamy parę sów śnieżnych, które wchodzą w interakcję ze sobą, także to nie jest tak zupełnie, że sowa przesypia ten dzień. Natomiast zdecydowanie chętniej pożywia się nocą.
A co zjada? Co lubi?
Jest to ptak drapieżny, więc żywi się mięsem, żywi się szczurami, żywi się jednodniówkami, pisklętami kurzymi. No takie pożywienie dostaje u nas. Oczywiście są to już nieżywe uprzednio zwierzęta. Ale co ciekawe, pozostałości właśnie takiej uczty, kiedy już wszystko w brzuszku sowy się strawi, sowa potrzebuje zrobić coś takiego, co nazywa się wypluwką. I te wypluwki w wolierach są przez pielęgniarzy właśnie znajdowane i czasami zaglądamy, co tam w tej wypluwce jest. A co jest? Są czaszki, pazury szczurków, czyli wszystkie niestrawione e, części pokarmowe. I właśnie na podstawie tych wypluwek w środowisku naturalnym zwyczaje pokarmowe sów się bada. A tu nasza wspaniała płomykówka w gnieździe.
Polskie Radio P I K.